Szczęść Boże, witam w świątecznym wydaniu Wiadomości Życia Kościoła. 21 marca w sali teatralno-kinowej w podziemiach konkatedry odbyło się spotkanie z panem Robertem Tekieli, dziennikarzem i publicystą oraz animatorem kultury niezależnej. Podczas konferencji omawiane były zagrożenia duchowe, które doświadcza człowiek. Wśród nich jest sekta, w której człowiek jest wykorzystywany emocjonalnie, fizycznie czy psychicznie.
Do sekty się nie wstępuje. Ktoś idzie na spotkanie bardzo sympatycznych ludzi, wstępuje się do jakiejś organizacji, która, nie wiem, wysyła paczki do Anglii, do Indii, do Afryki. Idzie się na kurs językowy, wstępuje się do jakiejś grupy tanecznej, ćwiczy się jogę i dopiero potem okazuje się, czym ta rzeczywistość naprawdę jest. Bo gdyby ktoś przyszedł i powiedział: słuchaj, ja chcę ci zabrać pieniądze, niewinność i godność, no to ludzie by powiedzieli, spadaj facet. Ale ci ludzie mówią: mam dla ciebie zdrowie, bezpieczeństwo i szczęście. Mam dla ciebie wszystko. Chcesz? 17-letni chłopak, który miał wspaniałą relację z matką, fatalną relację z ojcem, zarabiał od ojca już więcej, bo pisał programy komputerowe. Po jednej z kłótni trzasnął drzwiami, powiedział: pociąg w tą, pociąg w tamtą, wyjeżdżam. Do dworca nie doszedł, bo po drodze przed samym dworcem spotkał grupę sympatycznych młodych ludzi ubranych w takie zwiewne, powłóczyste szaty, z takimi charakterystycznymi kropkami na czole. Zaczął z nimi rozmawiać. Ta rozmowa była dla niego bardzo sympatyczna, tym bardziej, że dwie przystojne dziewczyny zwracały na niego wyraźnie uwagę. Nigdzie nie wyjechał, zamieszkał w ich świątyni. No, świątynia jak świątynia, mieszkanie na trzecim piętrze wynajęte, ale nazywali je świątynią. Po 3 dniach zadzwonił do ojca i powiedział: nienawidzę cię, nigdy się w życiu nie spotkamy. Po 3 miesiącach zadzwonił do matki i powiedział: nienawidzę cię, nigdy się w życiu już nie spotkamy więcej. I kiedy mi opowiadał tę historię, dzisiaj ma dużą firmę, zatrudnia kilkaset osób, dużą firmę komputerową, nie jest głupszy od większości z nas. I kiedy mi opowiadał tę historię, to się czerwienił.
Spotkanie zorganizowano w ramach projektu Wolność i Życie dofinansowanego przez Starostwo Powiatowe w Lubaczowie i Fundację Pamięć i Tożsamość imienia Jana Pawła II w Lubaczowie.
Niedziela Palmowa, zwana Niedzielą Męki Pańskiej, została ustanowiona na pamiątkę triumfalnego wjazdu Chrystusa do Jerozolimy. Jest to święto ruchome, które przypada 7 dni przed Wielkanocą i rozpoczyna Wielki Tydzień. W tym roku rozpoczął się on 24 marca. W trakcie mszy kapłan święci palmy oraz czytana jest męka Pana Jezusa. W lubaczowskiej konkatedrze liturgii Niedzieli Męki Pańskiej przewodniczył ksiądz dziekan Andrzej Stopyra. Prawdę tylko zna Bóg, który kocha człowieka i który jest wierny człowiekowi, podkreślił w kazaniu ksiądz profesor Krzysztof Guzowski z Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego.
To Pan Bóg ma władzę nad prawdą. W takim razie czym jest prawda? Otóż w Nowym Testamencie, który jest napisany w języku greckim, pojawia się szczególnie w pismach świętego Jana, a więc w jego listach, w Ewangelii przez niego zredagowanej, w Apokalipsie słowo aletheia. I przez długie wieki, bo przez 20 wieków, do niedawna, chrześcijanie myśleli, że ten termin, prawda, ma znaczenie takie samo jak w filozofii greckiej, czyli prawda, aletheia, to zgodność pojęć, słów z rzeczywistością. Na przykład ktoś pokazuje drzewo i mówi: patrzcie, to jest drzewo. Wszyscy patrzą w tym kierunku? Tak, mówisz prawdę, to jest drzewo, czyli zgodność słowa, pojęcia z rzeczywistością. Ktoś inny mówi, pokazuje na słońce. Patrzcie, to jest słońce. I wszyscy mówią, tak, mówisz prawdę, to jest słońce. Ale znalazł się taki badacz Pisma Świętego, profesor, który kilka lat temu umarł, Francuz, który zwrócił uwagę, że chociaż Nowy Testament jest napisany po grecku, to przecież apostołowie mówili po aramejsku. Że święty Jan, który używa słowa prawda, używa w znaczeniu biblijnym jako emet. A co znaczyło w Starym Testamencie emet? To nie jest jakakolwiek prawda, tylko to jest prawda podstawowa, prawda o życiu. Bez tej prawdy nie możesz żyć. Jeśli nie poznasz, jaka jest prawda o twoim życiu, prawdę, którą ma tylko Bóg i odsłania Pan Bóg, nie poznasz sensu życia. Nie będziesz żył, nie będziesz szczęśliwy. Rozminiesz się z życiem. Jest to prawda podstawowa, prawda życia.
Na zakończenie mszy świętej rozstrzygnięto konkurs na najładniejszą palmę wielkanocną.
Od 1986 roku w Niedzielę Palmową obchodzony jest Światowy Dzień Młodzieży ustanowiony przez błogosławionego Jana Pawła II. W tym roku diecezjalne obchody 28. Światowego Dnia Młodzieży odbyły się w Zamościu. Uroczystą mszę świętą sprawowaną przez księdza biskupa Mariana Rojka w katedrze zamojskiej poprzedziła procesja z palmami, która wyruszyła z kościoła świętego Michała Archanioła, upamiętniająca triumfalny wjazd Jezusa do Jerozolimy. Podczas procesji młodzi ludzie czytali fragmenty tegorocznego orędzia papieskiego na Dzień Młodzieży. Pasterz diecezji zamojsko-lubaczowskiej zachęcał młodzież, aby pielęgnowała w sobie stan i świadomość człowieka wolnego od grzechów i nałogów, panowała nad sobą, nad pokusą idącą ze strony świata.
Młodzi przyjaciele Chrystusa, pielęgnujcie w sobie stan i świadomość człowieka wolnego od grzechu i nałogów. Panujcie nad sobą, nad pokusą idącą ze strony świata, niewłaściwych środowisk rówieśniczych czy koleżeńskich. Zachowujcie w sobie synostwo Boże, aby was nic nie oddzieliło od Boga. Nie sprowadzajcie się przez wasze postępowanie do postawy niewolnika, któremu nie przysługuje prawo mieszkania i przebywania w domu na zawsze. W domu Ojca może przebywać jedynie ten, kto jest wolny, kto jest synem przez łaskę i Boże miłosierdzie.
Katolickie Radio Zamość ma już 15 lat. Swoją pierwszą audycję rozgłośnia nadała 25 marca 1998 roku. Rozgłośnia została powołana przez ówczesnego księdza biskupa Jana Śrutwę, ordynariusza diecezji zamojsko-lubaczowskiej. Założycielem i pierwszym dyrektorem był ksiądz Andrzej Stopyra. Do tej rocznicy nawiązał w homilii w Niedzielę Palmową biskup diecezji zamojsko-lubaczowskiej Marian Rojek, zachęcając, aby dziennikarze, redaktorzy nie bali się pytać każdego, co to znaczy być uczniem Chrystusa.
Pytajcie w porę i nie w porę, ochrzczonych, gorliwych, ale pytajcie też obojętnych i przestraszonych, a nawet zapierających się swojej wiary. Zapierających się, choć po sakramenty wyciągają dłoń, bo się tłumaczą, że w Chrystusa wierzą, ale Jego Kościoła nienawidzą i nie akceptują, zapominając o tym, że przecież przez chrzest w ten żywy Kościół zostali włączeni.
Tak, przedstawiciele katolickiego radia, pytajcie, pytajcie tego młodzieńca i pytajcie tamtą dziewczynę. Pytajcie także dziecko, jego rodziców, a także dziadków. Nie bójcie się zapytać pana kościelnego i pana organistę i ministranta, zaniepokoić tym pytaniem katechetkę i siostrę zakonną, a także kapłana. Proszę, zapytajcie proboszcza tej katedry, co to dla nich znaczy. Jestem uczniem Jezusa Chrystusa.
W rozmowie z naszą redakcją ksiądz Józef Zwolak, wicedyrektor radia, podsumował 15 lat działalności oraz przedstawił plany na kolejne lata.
25 marzec 1998 rok to taki dzień dla nas szczególny, kiedy zostało powołane do istnienia Katolickie Radio Zamość. Taką decyzję podjął ówczesny biskup zamojsko-lubaczowski, ksiądz biskup profesor Jan Śrutwa, i nadano wówczas rozgłośni nazwę Katolickie Radio Zamość. Od swego początku radia, jego istnienia są zatrudnione osoby świeckie. Początkowo jako byli wolontariusze zatrudnieni, teraz jako etatowi pracownicy z radiem w dniu dzisiejszym współpracuje wielu kapłanów naszej diecezji, nie tylko naszej diecezji, także spoza, ale przede wszystkim to osoby świeckie, które bardzo chętnie współpracują. Pierwszym dyrektorem rozgłośni i założycielem był ksiądz Andrzej Stopyra. Kolejnymi dyrektorami byli ksiądz Leszek Koberda, ksiądz dr Józef Flis, ksiądz Tomasz Bomba, ksiądz Jarosław Ziarkiewicz. Wiadomo, początki były bardzo skromne, ale czas zrobił swoje i rozgłośnia jest tak, jak jest w tej chwili, że jesteśmy 24 godziny na dobę, emitujemy nasz sygnał. Staramy się być obecni w ważnych wydarzeniach religijnych naszej diecezji, uczestniczymy w wydarzeniach kulturalnych, społecznych naszego regionu zamojsko-lubaczowskiego. Obecnie współpracujemy bardzo pięknie z Radiem Watykańskim. To jest taka nowa współpraca nasza. Mocno współpracujemy z Radiem Maryja, a także ze wszystkimi rozgłośniami diecezjalnymi, bo musimy pamiętać, że niemalże każda diecezja ma swoją rozgłośnię katolicką. Od 6 lat jesteśmy obecni w przestrzeni internetowej, dzięki stronie internetowej, na którą bardzo serdecznie zapraszam, www.krz.pl, a także współpracujemy z telewizją lubaczowską internetową.
Dzisiaj przy tej okazji pragnę podziękować wszystkim przyjaciołom, którzy przez 15 lat są z nami, a szczególnie księżom biskupom, księdzu biskupowi Janowi Śrutwie za powołanie naszej rozgłośni, następcy jego księdzu biskupowi Wacławowi Depo i obecnemu księdzu biskupowi Marianowi Rojkowi, a także biskupowi Mariuszowi Leszczyńskiemu, kapłanom, którzy są zaangażowani, osobom świeckim, którzy tworzyli i tworzą naszą rozgłośnię. Za wszelkie dobro Bóg zapłać. My ze swojej strony staramy się dołożyć, by ta rozgłośnia jak najlepiej funkcjonowała. Chcemy przede wszystkim iść w duchu bardziej ewangelizacyjnym, tak jak to zresztą jest misją naszej rozgłośni, ewangelizacja naszego społeczeństwa tutejszego, miejscowego, lokalnego. No i przede wszystkim to być otwarci na każde potrzeby, które wynikają z tejże posługi naszej.
Katolickie Radio Zamość nadaje na częstotliwościach 91 FM lub za pośrednictwem strony internetowej www.krz.pl. Dziękuję za uwagę i zapraszam po świętach. Wszystkim telewidzom Telewizji Lubaczów i telewidzom Wiadomości Diecezjalnych w imieniu całej redakcji życzę Bożego błogosławieństwa, obfitości Bożych łask i nadziei płynącej od zmartwychwstałego Chrystusa. Ten, który pokonał zło, śmierć i szatana i zwyciężył, niech będzie dla was siłą i mocą na każdy dzień waszego życia. Szczęść Boże!